Ale panie pośle, ale my nie dyskutujemy na temat religijny, na temat ewangelizacji, mszy, o tym nie
Więc w te sprawy... Czyli to...
Właśnie chodzi o to, żeby radio powróciło do ewangelizacji.
dyskutujemy, szkoda czasu, to jest jasne. Mówimy o tym, żeby w radio nie było antysemityzmu, którego Michalkiewicz nawet nie ma odwagi się przyznać, żeby nie było obrzydliwych rzeczy, jak na przykład telefony słuchaczy, którzy mówią, jak się pan kiedyś nazywał, na czyim pan jest żołdzie, kto jest KPP, kto nie jest KPP, żeby nie było w radio, jaką partię trzeba zatopić, kto był potomkiem Heroda, i żeby nie było w tym radio po prostu
Pana Boga nie da się zapisać.
obrzydliwej, mówię jeszcze raz, o obrzydliwej, agresywnej propagandy politycznej, żeby nie było i o tym mówmy i mnie to jako katolika interesuje.
Ale to jest... Tylko też...
Dlatego, że ja sekundę, że ja walczyłem też w więzieniu, ja nie chcę tej karty, ja nie przypominam, to już pan redaktor mówi o tym więzieniu, to siedziałem także i dlatego, żeby Kościół miał całkowitą wolność pełnienia swojej misji, a nie dlatego, żeby w tym radio ludzi obrażano, opluwano, kłamano na ich temat. Jest to bardzo istotny
Pytanie.